Cześć, dzisiaj nietypowy filmik. Będę rozwiązywał test na словарный запас, czyli na bogactwo słownictwa w języku rosyjskim. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby ten test rozwiązać poprawnie. Kiedyś już go rozwiązywałem, więc też mogę mieć taką przewagę, ale chcę Wam pokazać to, w jaki sposób rozwiązując takie testy, można się po prostu fajnie uczyć słówek. No dobra, tutaj sobie siebie zmniejszę, bo na mnie się jeszcze napatrzycie kiedyś. I zobaczmy, co. Przejdźmy do strony. Насколько большой ваш словарный запас? Na ile rozbudowane jest wasze słownictwo? Być może można to tak przetłumaczyć, co tutaj za ikonki. Начать тест. Jeszcze sobie przeczytajmy, co tutaj jest. Чтобы узнать, насколько выразителен и богат ваш стиль общения, существует тест на словарный запас, czyli aż słownik wcisnąłem. Aby dowiedzieć się, na ile wyraziste i bogate jest wasze słownictwo, styl общения, czyli styl wypowiedzi, существует тест на словарный запас. Istnieje coś takiego jak test na zapas słownictwa. Умеете ли вы правильно подобрать нужные слова? Czy umiecie w poprawny sposób dobrać odpowiednie słowa? Способны ли поставить правильный синоним? Czy jesteście w stanie dobrać odpowiedni synonim, чтобы ваша речь звучала более убедительно и насыщенно, aby wasza mowa, nie, nie wasza mowa, jak to przetłumaczyć? Aby wasz język był bardziej pewny i bogaty, насыщенный, ale насыщенный to dosłownie taki nasycony czymś. No tutaj bogaty w tym znaczeniu. Тест словарного запаса сможет определить это, czyli test tego zapasu słów może to określić. Вам будут предложены слова, к которым нужно выбрать подходящий синоним из нескольких вариантов, czyli będą zaproponowane słowa, do których trzeba wybrać odpowiedni synonim z kilku wariantów. Готовы проверить себя? Готовы проверить себя? Zaraz zobaczymy, czy gotowy. Начать тест. Jeszcze tylko podgląd, czy tu mnie będzie. Aha, będę zasłaniał, czyli w dół. Ok. A czemu tu mi te adblocki reklamy nie blokują? Aha, bo to jest inna przeglądarka i może nie mam adblocków. To byłby dobry. No, nieważne. <laughs> Dobra, jedziemy z testem, tylko nie tę przeglądarkę cały czas otwieram. Найдите синоним к слову реалистичный, czyli proszę odnaleźć, znaleźć synonim, wskazać synonim do słowa realistyczny, realistyczny, правдивый, надежный, неправильный i точный. No to prawdziwy, tak? Realistyczny, prawdziwy. Найдите синоним к слову провоцировать. Провоцировать jako prowokować. Kabel mi cały czas tutaj mierzi.
Провоцировать, угнетать, побуждать, злить, огорчать. Провоцировать, побуждать, tak? Pobudzać kogoś do czegoś, prowokować, zachęcać do czegoś złego. Доброволец, доброволец. Mówi się, on отправился добровольцем na front, czyli poszedł jako ochotnik na front. Помощник рабочий, военный волонтер, no czyli wojenny, no albo волонтер, jako dobrowolec, jako ktoś, kto dobrowolnie coś robi, może być волонтер. Chociaż dobrowolec bardziej kojarzy mi się właśnie z taką leksyką około wojskową, tak bym powiedział, więc dam wojenny. Wojenny. Противостояние. Było kiedyś противостояние dwóch wielkich K. Kto mi powie w komentarzu, co to znaczy? O czym mowa? Противостояние dwóch wielkich K. No dobra, wojna, tragedia, biegstwo i соперничество. No oczywiście соперничество, czyli jeśli соперники противостоят, czyli przeciwnicy konkurują ze sobą. Соперничество jako konkurowanie, jako rywalizacja i противостояние też to samo. Transparentny, transparentny, transparentny chyba. Udarenie, czyli akcent, transparentny, może transparentny, transparent, transparentny, nie wiem, na wkus bym powiedział transparentny, ale to tylko na wkus, może mam zły gust albo smak, jak to przetłumaczyć? No właśnie, no dobra, ровной, понятной, официальной i prawilnej, transparentnej albo transparentny, chociaż tutaj już na wkus będzie transparentny, widzicie, jak mi się gust zmienia w ciągu minuty 3 razy. Czyli taki przejrzysty, nie? Понятный. Oficjalny nie, prawilny też nie, równy, no to nie ma nic wspólnego, więc понятный. Встреча, разлука, no to встреча, nie разлука, rendezvous, no zobaczymy, проводы i собеседование, собеседование, chociaż собеседование to bardziej rozmowa niż spotkanie, a встреча to jest spotkanie. Kurczę, rendezvous bym dał. Проводы покойника jest taka kartina jest, проводы покойника. W ogóle mówię w dwóch językach, mam nadzieję, <laughs> że nie będziecie mieli mi tego za złe, ale to też cenna lekcja, mam nadzieję, dla tych, którzy troszeczkę znają rosyjski, uczą się tego języka, to warto słuchać jak najwięcej, słyszeć też. Można słyszeć, a nie słuchać, wiecie? A można też słuchać i nie słyszeć. Można. Jeśli jeszcze damy zaimek zwrotny się, to już całkowicie słowo słuchać zmienia znaczenie. No dobra, tutaj wybiegłem w niuanse.
Dajcie to rendezvous, bo собеседование jakoś mi nie pasuje. Происхождение. Cały czas synonim, tak? Czyli cały czas szukamy synonimów. Происхождение, czyli pochodzenie czegoś. Konflikt nie, genezis, genezis, прирост, demografia. No tutaj nie ma nic wspólnego. A происхождение, demografia jako pochodzenie, a tu demografia, no nie, no ale to zbyt duże jakieś konteksty filozoficzne. Więc dajmy genezis, czyli początek, Księga Rodzaju, tak, Genezis w Biblii. Dewiantny. Co to znaczy dewiantny? Aha, że dewiant. No widzicie, inaczej spojrzeć na słówko i mamy to samo po polsku. Успешный, no jak dewiant to raczej może być успешный dewiant, ale to nie synonim. Интересный też może być интересный dewiant. Принятый i отклоняющийся. No to chyba raczej отклоняющийся, czyli taki odrzutek, ale taki отклонять. No właśnie, że jest obok <laughs> centrum wydarzeń. Dajmy отклоняющийся. Полуодетый, полуодетый, голый, неглиже, negligé, chyba z francuskiego jakoś. Dalej, biedny, раздетый, полуодетый. No полуодетый to nie раздетый, bo раздетый to całkiem раздетый, a полуодетый to jednak troszeczkę одетый. Голый to to samo co раздетый. Okej, no dobra, dajmy biednej to na pewno nie, dajmy negligé, bo mi голый i раздетый tu są synonimy dwa wręcz, synonimy takie same, no masło też maślane. Czyli голый, раздетый raczej znaczy to samo. Полуодетый to nie jest to co голый, nie jest to co раздетый, na pewno nie jest to co biedny. To dajmy to negligé, zobaczymy, co to znaczy. Найдите синоним к слову двойственный, двойственная натура человека. No ja литературовед, jestem literaturoznawcą, więc akurat tego typu słownictwo jest mi bliskie bardzo. Двойственный, искренний, амбивалентный, неизменный, элегантный, czyli двойственный jako taki podwójny w znaczeniu podwójnych standardów, w znaczeniu taki właśnie z podwójną naturą. Na pewno nie niezmienny, na pewno nie elegantny, nie искренний, ambiwalentny będzie. Albo ambiwalentny. Ambiwalentny chyba jednak udarenie, co? A może ambiwalentny. Непреклонный. Мягкий, нелогичный, ортодоксальный, уступающий. Непреклонный to jest тот, которого нельзя убедить в своем мнении. Это вопрос к вам, дорогие слушатели и зрители. To jest pytanie do was, drodzy słuchacze i widzowie, bo nie wiem. Poddaję się przy tym pytaniu, chociaż na logikę mi pasuje ortodoksalny.
Czyli taki beton, nie? Ma swoje zdanie i koniec. Мировоззрение. No już powiedziałem, że jestem literaturoznawcą, więc мировоззрение to oczywiście kreda. Nie symbol, nie summa, nie status, kreda, czyli takie мировоззрение jako воззрение albo nawet зрение, no зрение jako wzrok to może nie, jedno z powinienem zaznaczyć. Czyli takie patrzenie na świat, światopogląd, coś, chociaż to nie jest do końca światopogląd. No właśnie taki sposób widzenia świata, мировоззрение. Piękne słowo. Credo. Pięknie. Dobra, trywialny. No to trywialny, banalny od razu chyba pasuje. Неизвестный nie, развлекательный nie, особенный nie, czyli banalny. Co to jest клевета, клевета, клевета? Tak lubię je zamieniać na jo. Nawet tam, gdzie jest to niemożliwe albo niepożądane. Nie wiem, co znaczy to słowo. Размножение, извержение, истина, дифамация. No, a difamacja. Tego nie wiem i tego nie wiem. Połączę te słówka, może akurat trafię. Редкость. No to редкость to jest cenność, rarytet, nowinka, обыденность. Редкость, czyli coś rzadkiego, więc na pewno nie обыденность. Coś rzadkiego, czyli nowinka jest rzadka, no zależy, jak to rozumieć. Rarytet, czyli może rarytet, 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 internet, komputer, to zawsze twardo, a rarytet nie wiem. No chyba to jako rarytas, tak? I cenność to też nie będzie редкость. Sinonim faksimile. Faksimile. Nie wiem, jak to przeczytać. Co to jest? To jest pieczątka, nie? Печать. Долг, печать, работа, перерыв. Tak mi się kojarzy z pieczątką, zaznaczę. Kacać. Kacać to chyba портить что-то, восстанавливать, чистить, прыгать. Прыгать, czyli tam зайчик, попрыгайчик, czyli <laughs> podskakiwać, skakać, прыгать. Чистить jako myć, czyścić, восстанавливать <clears throat> to jest odbudowywać coś, nie no восстанавливать город, tak, odbudowywać miasto na przykład po wojnie, ach, skojarzenia wojenne dzisiaj, ale to nie jest film polityczny jak coś. Восстанавливать i портить, портить jako psuć, dajmy портить. Eksces, покаяние, wychodka albo wychodka nawet, проклятие, naruszenie. No eksces jako albo naruszenie, jakieś ekscesy, jakieś, to mi się z prawem kojarzy.
Nie wiem do końca. Albo выходка. Eksces. No bo покаяние nie będzie, проклятие, przeklęcie. No dobra, выходка dajmy. Единобрачие, czyli co? Brak, od słowa brak, czyli związek małżeński, <laughs> czy jak to tam się ładnie mówi. Единобрачие, no nie wiem, monogamia? Wierność. Единобрачие, wierność może? Chociaż nie, no единобрачие, gdzie wierność? Nie знаю. Homoseksualność i monotonność jeszcze. To ja bym te odrzucił. No i tak na logikę monogamia. No dobra, dajmy monogamię. Смелый, храбрый, сильный, ловкий, умный. Храбрый chyba. Ani ловкий, ani умный. Инкубационный. Продольный. Очевидный, скрытый, одинаковый. Инкубационный. Skryty? Nie wiem, dajcie skryty. Очевидный jako taki jasny, klarowny to nie. Продольный, одинаковый to jednakowy. Продольный, co to znaczy продольный? Продольный. To by trzeba sprawdzić, co to znaczy. Sprawdziłbym, ale nie. A może tak zróbmy. Wrzucę sobie tu i od razu zamknę, żeby mieć w nowej karcie i potem zobaczyć. Dobra, skryty zaznaczmy, bo to mi jakoś tak intuicyjnie podchodzi. Dylemat to dylemat, tak отношение, nie отказ, nie upór, nie problema. Problem, dylemat chyba dobrze. Отрешенный, od słowa решить pewnie, czyli jakiś taki, nie wiem, może равнодушный, że ma gdzieś wszystko, отрешенный, прихотливый może. No dajmy равнодушный. Устойчивый to taki pewny, stabilny, bliski jako bliski, равнодушный jako obojętny, zobojętniały i прихотливый. Taki bystry mi się kojarzy, taki intelektualnie, chociaż nie wiem do końca, co to znaczy. To też sobie sprawdźmy. Widzicie, filolog też nie wszystko wie. Dobra, равнодушный. Co to jest? Комильфо. Tutaj będę zupełnie strzelał. Красивый, приличный, непонятный, обычный. Wysocki śpiewał, że dobrze być приличным człowiekiem, to zaznaczmy tę opcję, to zupełny fart. Лояльный, no to lojalny, czyli tak, организованный nie, злой nie, преданный będzie pewnie, требовательный, wymagający też nie. Преданный, czyli oddany. Солидный, solidny, знаменитый, богатый, почтенный, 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 nie wiem, jak to przeczytać, i молодой, солидный, Знаменитый to nie jest solidny. Bogaty to też nie jest solidny. I молодой to nie jest solidny. Dajmy to, sprawdzając, co to znaczy. Już trzy nowe słówka, których mogę się nauczyć. Dlatego warto robić testy. Słuchajcie, róbcie testy różnego rodzaju. Jak dobrze znacie język, szczególnie wtedy warto rozwiązywać różnego rodzaju krzyżówki, bo można się po prostu uczyć słów. A jeszcze jak macie fajne metody nauki słówek, to już zupełnie bajka. Коммерческий, czyli komercyjny, государственный, nie, торговый, серьезный, хитрый, targowy, handlowy, nie? Мнить, a mnić to akurat dumać, to wiedziałem. Петь, na nienawidzieć i наблюдать, czyli dumać będzie. Prawomierny, prawomierny, coś z prawem, z zakonem, zakonny jest. Надежный, гуманный, основательный. Może być jeszcze надежный, prawa, chociaż nie, no prawomierny jako что-то z правоохранительными органами. No nie wiem, tak skojarzę. Flibuster, flibustier nawet chyba, bo miękki znak. Matko święta. Jakiś pirat pewnie. Моряк, валет, пират, кавалерист. No to dawajcie pirat, skoro się tak skojarzył. Golkiper to akurat bramkarz, tak jak po niemiecku, czy po francusku, czy w jakim to jest języku. Chyba w szwedzkim może, nie? Golkiper. Вратарь, tak? Czyli bramkarz, kapitan, нападающий, sędzia, вратарь. Одиозный, nie mam pojęcia zielonego. Оригинальный, возмутительный, покладистый i новейший. Aż mnie na ziew wzięło, bo nie mam pojęcia, co znaczy одиозный, to dajmy to, czego tutaj nie do końca mogę, co nie do końca mogę tu wytłumaczyć. Czyli покладистый, sprawdzając jednocześnie, co to słówko znaczy, później sprawdzając. Предохранительный, предохранительный, тот, kto хранит, охраняет, пред, czyli jakiś taki zapobiegawczy, prewencyjny, простой, пробный, предупреждающий i ложный. Предупреждающий, czyli ostrzegający, to pewnie będzie. Dobra, кинестетический. O, кинестетический to jest тактильный chyba, когнитивный, гармоничный, вежливый. A czytało się profesora Mariana Mazura i docenta Koseckiego. Znaczy docenta Koseckiego to akurat oglądałem na YouTubie, a profesora Mazura czytałem Cybernetykę i charakter i stąd to takie cybernetyczne pojęcie. Sentencja, tak? Sentencja, изречение, обида, nie, уговор, nie, спор, nie, изречение. Чихвастить, чихвастнуть, чихвастить. Co to znaczy? Отталкивать, гладить, ругать, ласкать.
No, гладить na pewno nie. Laskać, или tam laskać, laskać chyba też nie. Ругать albo <laughs> отталкивать. Ja nie знаю, дорогие зрители, nie wiem, drodzy widzowie. Ругать jako, nie wiem, skrzyczeć kogoś, tak delikatnie mówiąc. Отталкивать jako tak odrzucać. Чехвостить. No tak na logikę, w sensie myślę, że ругать. Ale no tutaj mówię, strzał. Отталки, taki na wyczucie bardziej. Отталкивать jako odrzucać, no nie wiem, ругать zaznaczę. Ekspansja, coś to słownictwo takie dzisiaj. Ekspansja, глубинка, расширение, сокращение, грязь. No jak ekspansja, no to rozszerzenie, tak? Czyli rozszerzenie czegoś. Skwalyga, skwalyga, to słyszałem kiedyś to słówko. Skwalyga, to na człowieka jakiegoś tak się mówi. Żadnej, глупой, редкий, обожаемый. Brzmi jak oszczerstwo, więc dajmy żadnej. Chociaż głupi to też niezbyt oczekiwany komplement. Dajmy żadnej. Гаманок. Платок, футляр, блокнот, кошелек. Chyba кошелек. Natomiast футляр to co to jest? Futerał? Człowiek w futlarze, Czechow napisał chyba taki dramacik. Znaczy nie dramacik. Chyba że to był dramat. Nie, to na pewno nie był dramat. Opowiadanie jakieś chyba. Гаманок, кошелек. Колготица. Колготица. Mam nadzieję, że to nie jest od słowa kalgotki. Радоваться, суетиться, болтать, кричать. Tu nie mam pojęcia zielonego. Колготица. Kalgotki się rwą. To dajmy кричать, ale to zupełny strzał. Może суетиться? Może. Nie no, болтать raczej nie, радоваться chyba też nie. Суетиться, кричать, dawajcie кричать. O, все. Насколько большой словарный запас, пройти тест еще раз, ваши результаты. Время прохождения теста 18 минут 29 секунд, пользователь в среднем 7 минут 38 секунд. No to nie uspieli дотянуть do, no może nie дотянуть, ale <laughs> zrobić to w takim tempie, jak normalnie ludzie robią. Wasz словарный запас на очень высоком уровне, 37 из 40 баллов, 37 na 40, no to proszę Państwa, to jest, słuchajcie, No nie chcę przeliczać na procenty, ale dużo. Это отличный результат, вы можете гордиться собой, czyli to jest świetny rezultat, możecie być z siebie dumni. У вас даже может получиться успешно пройти этот тест на эрудицию, czyli może nawet z sukcesem przejdziecie test na erudycję. Nie wiem, jak to tłumaczyć, czy przejdziecie, czy przejdziesz w formie grzecznościowej, ale skoro was jest małą literą, no to według klasycznego podejścia to jest na wy, a nie na, w sensie do liczby mnogiej, tak? Do was, a nie do ciebie. Обращение. Аудиоуроки итальянского языка. Заговорить на итальянском языке с помощью уникальной методики школы, no to nie będziemy reklamować. Неправильные ответы. O, proszę bardzo. Доброволец jako волонтер jednak, czyli jako ktoś, kto dobrowolnie coś robi i niekoniecznie musi być wojenny. No to mi się skojarzyło z tematyką wojenną. Wojskową, nie wojenną. Найдите синоним к слову одиозный, возмутительный. No fajnie wiedzieć, co to jest одиозный. Znaczy to już wiem, że jest возмутительный, tak? Wstrętny, tak? Czyli gdzie tu mamy wikisłownik? Tu jest wikisłowar. Неприятный, вызывающий крайне отрицательное отношение к себе, нежелательный. Хорошо. Одиозный. Nowe słówko, którego się nauczę. Одиозный. A sprawdźcie mnie gdzieś za miesiąc, dwa, czy będę pamiętał. Zapewniam was, że będę. Колготиться, колготиться. Tu też sprawdzamy, to jest суетиться. No, fajnie, <laughs> fajnie. Nie no, колготиться rajstopy to na pewno nie. To jest rajstopić się po polsku. Jest, jako tłumacz potwierdzam, rajstopić się. Вести себя беспокойно, суетиться, хлопотать. No tak. Można, no tutaj przykład, можно и к вагону идти, только там обычно народу начинает клопотаться, куда целая затопочут. Клопотиться. No fajnie, taki przykład literacki pewnie jakiś. Aha, tutaj słówka mam, które jeszcze chcę sprawdzić. Tutaj tyle, trzy błędy, spoko. Одиозный, понятно. Покладистый, coś tam było niepewnego, więc wikisłowar. Покладистый, уступчивый, сговорчивый, такой, с которым легко договориться. Aha, czyli такой, с которым легко договориться. To jest jak покладистый. Покладистый. Można положиться na nią, chociaż to też nie jest do końca to samo znaczenie. Положиться na kom-to to polegać na kimś, coś takiego. Dobra. Czcigodny, tu już mam odpowiedź, co to jest, ale jeszcze słowar zobaczę. O!
Почтенный.
Почтенный, nawet mamy wymowę. Внушающий почтение к себе, заслуживающий, достойный почтения, уважаемый. No, czyli такой godny szacunku, jakiś coś takiego. A jak tam było po polsku? Czcigodny, o, piękne słowo. Dobra, kapryśny, прихотливый, no to już wiemy. A po rosyjsku толкование: имеющий много прихотей, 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 прихотей chyba, капризный, излишне требовательный, причудливый, затейливый. A tego słówka też nie znam, затейливый. No dobra. I ostatnie zostało продольный, продольный,
Продольный.
Продольный. Расположенный в длину вдоль чего-либо, проходящий по долевому направлению, czyli oddalony? Jak to po polsku będzie? Zobaczymy tutaj na słowniku. Ok. Podłużny? No to nie oddalony, podłużny. Jeszcze raz definicja. Расположенный в длину. Aha, że jakby rozciągnięty na długość вдоль чего-либо. To absolutnie nie jest definicja podłużnego. Проходящий по долевому направлению. No być może. Okej, taki teścik, warto sobie podobne rzeczy robić. Zrobimy jeszcze w następnym odcinku może, jak piszcie w komentarzach, czy chcecie coś takiego, czy taka forma wam się podoba. Ja się cały czas zapominam i mówię raz po polsku, raz po rosyjsku, ale myślę, że to jakiś swój urok ma. Powiedzcie, czy fajnie się to oglądało, czy było ok w odbiorze. W ogóle mam plan na taką serię, gdzie po prostu czytamy sobie jakiś artykulik, tak jak tutaj mamy coś po rosyjsku, gdzie coś wcisnąłem, nie chcę patrzeć co. Aha, wszedłem na stronę, na reklamę. Gdzie mamy jakiś tekścik po rosyjsku, tłumaczymy go sobie na polski albo z polskiego na rosyjski, obojętnie. Ok. I test na erudycję to zrobimy następnym razem. Także do usłyszenia, do zobaczenia. Хорошего вечера. U mnie jest wieczór, więc tak mówię, ale może хорошего dnia albo dobrego времени суток, jak to mówią zawsze <laughs> Rosjanie. Niezależnie o której porze dnia i nocy oglądacie, to zawsze będzie dla was ok. No dobra, żegnam się i do usłyszenia, do zobaczenia.